Jestem na ulicy Na Zjeździe w Krakowie. Na najbliższym skrzyżowaniu będę jechał na wprost, a więc będę jechał na most Powstańców Śląskich i dalej w ulicę Starowiślną. Oczywiście, aby jechać na wprost, musimy tutaj zmienić pas ruchu na lewy. Prawy pas tutaj prowadziłby nas w prawo. My chcąc jechać do mostu, musieliśmy oczywiście zmienić pas na lewy. Ja przypominam, że w przypadku zasad egzaminacyjnych no musielibyśmy bez podania egzaminatora kierunku, musielibyśmy wpaść na to, aby zmienić pas na lewy. I zwróćcie uwagę tutaj na moście, przed nami skrzyżowanie, na którym mamy zakaz skrętu w lewo. Jak ciekawie tutaj jest pokazany skręt w prawo. Taką czwóreczkę musimy wykonać i przejechać przez skrzyżowanie na wprost. Przez skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną, a ja już właśnie dotarłem na ulicę Starowiślną.